Na każdej mszy świętej słyszymy słowa kapłana, który mówi o Panu Jezusie: Oto Baranek Boży. Po przeczytaniu dzisiejszej Ewangelii wiemy już, że te słowa wypowiedział Jan Chrzciciel o Panu Jezusie i to właśnie od niego zapożyczyliśmy je i stosujemy do dzisiaj w czasie każdej mszy świętej. Baranek Boży oznacza, że Pan Jezus oddał za nas swoje życie na krzyżu. Stało się to, jak wiecie, ponad 2000 lat temu w Jerozolimie, ale my dzisiaj możemy tę ofiarę Pana Jezusa przeżywać na każdej Eucharystii. Taka jest właśnie tajemnica mszy świętej. Ale pójdźmy dalej w tej historii, którą słyszymy dzisiaj w Ewangelii. Widzimy Jana Chrzciciela, który stoi z dwoma uczniami i gdy spotykają Pana Jezusa, Jan mówi, że to właśnie długo wyczekiwany Mesjasz, Baranek Boży. Dwaj uczniowie zostawiają Jana i idą za Panem Jezusem. Stają się od tego momentu Jego uczniami. I zwróćmy w tej scenie uwagę na Jana. Jan nie obraża się na Pana Jezusa, że traci uczniów, że ci uczniowie przestają już chodzić z Nim, a dołączają do Pana Jezusa. Możemy się od Jana z tej sceny nauczyć bardzo ciekawej cechy, a mianowicie pokory. Co to znaczy być pokornym? Możemy być pokornym w naszym życiu, gdy nie będziemy pragnąć, aby zawsze być najważniejszym, najlepszym, najbardziej lubianym czy przez wszystkich docenianym. Człowiek pokorny umie zrezygnować z czegoś w życiu i chce, aby to inni mieli jak najlepiej. On nie boi się, że przegra w jakichś zawodach, że zostanie wyśmiany czy niezauważony przez koleżanki czy kolegów. Wie, że Pan Jezus oddał za niego swoje życie i że kocha go najbardziej na świecie. Dzięki temu nie musi się z nikim prześcigać, nie musi udowadniać, jaki to jest wspaniały. Jest szczęśliwym człowiekiem, spokojnym, takim, który cieszy się z tego, co ma i cieszy się z tego, gdy jego koledzy czy koleżanki mają nawet coś lepszego od niego. Nowszą zabawkę, nowszy telefon, może są lepsi w Minecrafta czy w koszykówkę. Kochani, uczmy się pokory, abyśmy umieli z uśmiechem i radością przechodzić przez każdy dzień tego nowego roku, który się niedawno rozpoczął. Do zobaczenia wkrótce.